Dobrze, teraz zrobimy zadanie jeden dwieście trzydzieści trzy, strona pięćdziesiąta. Treść zadania macie w zbiorze zadań. Yy, mamy współrzędne punktu. Yy, mamy równanie prostej. Dobrze, to równanie prostej jest podane w postaci ogólnej. No, przyzwyczai, przyzwyczailiśmy się do postaci kierunkowej, więc sobie od razu zamienię tę postać na postać kierunkową. Żeby to zrobić, zostawiamy po lewej stronie wyrażenie zawierające y. Wszystko inne przenoszę na prawą stronę. I teraz obie strony dzielę przez minus trzy, żeby mieć sam y. dwie trzecie x, trzy podzielić na minus trzy, minus jeden. O, i to jest prosta K o takim równaniu. <clears throat> I teraz układ współrzędnych nam się przyda, żeby się zorientować, co się w ogóle w zadaniu dzieje. Dobrze. I mamy punkt A, który ma współrzędny jeden, raz, dwa, trzy, cztery. jeden, cztery. O. Już powiedziałam wcześniej, że y, dobrym nawykiem jest pisanie sobie w układzie współrzędnych y, punktu od razu y, zaznaczonych, tak, i napisanych. Y, I y, to jest punkt A. I teraz y, względem prostej K będziemy musieli utworzyć obraz tego punktu. Obraz w symetrii osiowej, więc narysuję sobie wykres tej prostej. Jakąś tam dobre punkty trzeba podstawmy sobie za x trójkę, może będzie łatwo policzyć. dwie trzecie razy trzy to się trójka uprości, będzie dwa minus jeden, czyli jeden. O, to i co jeszcze? zero się opłaca. zero dla x równego zero, dwie trzecie razy zero to jest zero, minus jeden, minus jeden. I na pewno te dwa punkty należą do tej prostej, ponieważ spełniają równanie tej prostej. No to yy, spróbujmy ją sobie tutaj naszkicować. jeden, dwa, trzy, jeden i drugi punkt zero, minus jeden, żeby się nie pomylić. O, i tutaj będziemy mieli taką prostą. O, o. Dobra, podpiszmy sobie równanie tej prostej, może na dole, żeby nie przeszkadzało. Hmm.
Też dobry nawyk podpisywać równania. <clears throat> Jak jest ich więcej w układzie, to wtedy e, rzeczywiście się te równania bardzo przydają. Dobrze, i teraz mamy powiedzieć, podać współrzędne punktu, który będzie obrazem punktu A w symetrii osiowej. E, dobra, no, to już rysunek jest pomocniczy, to będzie punkt A jeden i nic o nim jeszcze nie wiemy. X, może x A jeden, Y A jeden, współrzędna x punktu A jeden, współrzędna y punktu A jeden. Tak sobie opisałam. No i teraz <clears throat> zastanówmy się, jak to zadanie rozwiązać. Na pewno będzie coś z wykorzystaniem prostej prostopadłej dodanej yy, i przechodzącej przez punkt. Tak mi się wydaje. Może tu odległości wykorzystać. No to jeszcze zaraz się w praniu okaże. Na razie wyznaczmy sobie równanie prostej prostopadłej, tak? Bo to na pewno będzie prostopadła, bo w ten sposób właśnie powstaje obraz w symetrii osiowej, więc to na pewno będzie ten punkt położony na prostej prostopadłej do, do tej, której równanie już posiadamy. Dobrze, to wyznaczmy sobie to równanie tej prostej. To sobie zetrę, to mi nie jest potrzebne. Dobra, i ten punkt już mam w układzie, to też zetrę go. Może tu też miejsce zrobimy. I teraz, i teraz tak, <clears throat> równanie prostej prostopadłej do tej. No, żeby stworzyć równanie prostej prostopadłej, to wiemy, że ta prosta, może nazwijmy, ona będzie tutaj położona, tak? Ona będzie zawierała te punkty A i A prim. Prosta jest, się nie kończy. Więc równanie tej prostej, nazwijmy ją sobie, to była prosta K ta, a ta sobie nazwijmy L, prosta L. No to równanie prostej L na pewno będzie miało współczynnik kierunkowy, który będzie liczbą odwrotną i przeciwną do tej wyjściowej funkcji, czyli będzie minus na pewno i trzy drugie x, x plus, no weźmy b, jeszcze nigdzie nie było stosowane, możemy wziąć sobie spokojnie b. No i teraz <clears throat> jak ustalić konkretnie, gdzie ta funkcja prostopadła będzie położona, bo jak na razie o takiej prostej to wiemy tylko, że może być w dowolnym miejscu położona, ale konkretnie chcemy, żeby ona ten punkt w sobie zawierała, więc współrzędne tego punktu muszą spełniać równanie tej prostej. Podstawmy sobie to za x, a to za y i otrzymamy wtedy cztery, to się równa minus trzy drugie razy jeden dodać b. I co nam wychodzi, że b to się równa cztery. Tu będzie minus trzy drugie, ale przenosimy, to będzie plus trzy drugie.
Czyli B będzie równy, to jest półtora, więc będzie pięć i pół. pięć i pół to jest B. No i już wiemy, że ta prosta L będzie miała równanie minus trzy drugie x dodać pięć i pół. Dodać pięć i pół. O, sobie może tu na dole napiszmy L ma równanie y równa się minus trzy drugie x plus pięć i pół. Dobra. No i co teraz? <clears throat> E, teraz tak, możemy zobaczyć, e, na pewno tak, ten punkt to jest środek, e, to jest, znajduje się w połowie odległości między punktem A a punktem A jeden. Jakoś to spróbujemy wykorzystać. Jesteśmy w stanie policzyć te współrzędne tego punktu. Hmm, jakoś zostawimy sobie to, co tutaj było. Jesteśmy w stanie policzyć współrzędne tego punktu. Tutaj może mogę już zetrzeć, te równania prostych mi się przydadzą. Żeby wyznaczyć współrzędne tego punktu, może nazwijmy go sobie S, bo on będzie środkiem odcinka A, A jeden. Współrzędne tego punktu będą tak naprawdę punktem wspólnym zarówno prostej L, jak i prostej K. Zgadza się? Więc żeby wyznaczyć punkt wspólny dwóch prostych, to trzeba rozwiązać układ równań złożony z tych prostych, z równań tych prostych. No to sobie te równania tutaj przepiszę. To jest prosta L, już, już bez literek. Prosta K ma postać dwie trzecie x minus jeden i układ równań. <clears throat> Widzimy, że tutaj naszym y jest całe to wyrażenie i na, na dole naszym y jest to nasze wyrażenie. Więc możemy sobie ten układ od razu uprościć, yy, przyrównując yy, te dwa fragmenty, bo oba stanowią y, więc będziemy wtedy mieli równanie zwykłe i może to prościej yy, i szybciej pójdzie. pięć i pół równa się dwie trzecie x minus jeden. Zwykłe równanie liniowe, przenosimy niewiadome na lewą stronę. To zostaje, przenosimy minus dwie trzecie x i wiadome na prawą stronę. Minus jeden minus pięć i pół.
No to sobie wspólny mianownik sześć i tak sześć, tu zrobimy sobie kreskę ułamku, tu będzie x, sześć na dwa to jest trzy, trzy razy minus trzy to będzie minus dziewięć, sześć na trzy dwa, dwa razy minus dwa minus cztery. To się równa i po prawej będzie minus sześć i pół. <clears throat> W liczniku będziemy mieli minus trzynaście szóstych x równa się, to zamienimy na ułamek zwykły, bo to się przyda, to będzie minus sześć całych i jedna druga. O, może na niewłaściwy jeszcze tutaj zamienimy. To się równa minus dwa na, minus trzynaście drugich. I podzielimy obie strony, e, albo pomnożymy. Pomnożymy obie strony od razu razy odwrotność, czyli będzie minus sześć trzynastych. I dostaniemy x to się równa, minus razy minus będzie plus, trzynaście drugich razy sześć trzynastych. Mamy mnożenie, poskracamy sobie. Trzynastki się skrócą, to będzie jedynka, tu będzie trójka, czyli x równa się trzy. Dobra, i co my tak naprawdę policzyliśmy? Więc skoncentrowaliśmy się na rozwiązywaniu i teraz przydałoby się dowiedzieć, co policzyliśmy. No policzyliśmy współrzędną x punktu S, czyli ta współrzędna x tutaj będzie wynosiła trzy. O, i współrzędnej y jeszcze nie mamy, ale zaraz postaramy się ją zdobyć, żeby współrzędną y wyznaczyć. No przypominam, że tutaj układ równań rozwiązywaliśmy, więc, więc tak naprawdę wszystko jedno, do którego z tych równań podstawimy trójkę, no może do drugiego, bo tutaj wtedy będziemy mieli łatwe skracanie. To jakoś tu może pościeram. To się już prawdopodobnie nie przyda. Dobra, równania prostych starłam, ale tam u góry mamy. Dobra. I współrzędną y do drugiego równania. Y, już nawet S sobie możemy napisać, to się równa dwie trzecie razy, no i oczywiście dla, liczymy y dla naszego x policzonego wcześniej, dla trójki, minus jeden. trzy się skraca i wiemy, że współrzędna y punktu S będzie dwa minus jeden, czyli jeden wynosiła. I tutaj dopiszę tą współrzędną x. O, i to, to są współrzędne punktu S, czyli punkt S ma współrzędne jeden, trzy. O, nawet nam się tutaj zmieści. Yy, oj, sorry, trzy, jeden.
trzy, jeden. Tu się nam zmieści druga współrzędna. <clears throat> No i dobra. I teraz możemy skorzystać z tej informacji, że to będzie środek odcinka A A jeden, czyli punkt S znajduje się w środku odcinka A A jeden, tak, no to wynika właśnie z, z symetrii osiowej, że ten punkt odbije się w tak, na taką samą odległość od tej osi, ten punkt A jeden odbije się na taką samą odległość, na jakiej znajdował się punkt A. No i w związku z tym wiemy, że współrzędne środka odcinka S, już możemy nawet napisać ten wzór dla tych literek, jakie my posiadamy, to będzie tak, współrzędna x punktu A plus współrzędna x punktu A jeden dzielone przez dwa, o, i to samo na współrzędnych Y A, dodać współrzędna Y punktu A jeden dzielone przez dwa. <clears throat> I to będzie równe trzy, jeden, bo takie są współrzędne środka. I teraz te wiadome, które posiadamy, możemy sobie podstawić, czyli X A wiemy, że wynosi, tutaj jest X A, to jest Y A, X A wynosi jeden, podstawiamy, dodać, X A prim nie znamy jeszcze, więc przepiszemy, dzielone przez dwa i podobnie tu Y A wiemy, że jest cztery, tu dodać Y A prim, no nie znamy jeszcze, tak? Ono jest tutaj właśnie do policzenia, więc przepisujemy to. Y A jeden do policzenia. O, i to są współrzędne punktu, tak? To jest pierwsza współrzędna tego punktu, tego środka. To jest druga współrzędna wyrażona za pomocą liczb i literek. I to będzie równe trzy, jeden. O, no i teraz przyrównamy sobie y, pierwszą współrzędną środka. Ona ma wynosić trzy. To, to przyrównamy to. Mamy jeden dodać X A dzielone przez dwa będzie równe trzy. Takie równanie proste, razy dwa obie strony. Mamy, że jeden plus X A to się równa sześć, więc X A to będzie sześć minus jeden, czyli pięć.
Yy, sorry, A jeden tutaj. A jeden, A jeden. Współrzędna x punktu A jeden wynosi pięć. O, tutaj. To już jest policzona tak naprawdę jedna ze współrzędnych, których poszukujemy. <clears throat> No i teraz to samo robimy ze współrzędną y, czyli to jest współrzędna y środka odcinka A A jeden. Tak, otóż możemy napisać, że to jest yy, środek odcinka A A jeden. <clears throat> I ta druga współrzędna będzie równa jeden. I tak samo przyrównamy sobie. Może u góry to zrobię cztery plus y A jeden dzielone przez dwa ma być równe jeden. No, razy dwa obie strony. cztery dodać y A jeden to się równa dwa. I przenosimy czwórkę, y A jeden to się równa dwa minus cztery, czyli minus dwa. O, i to jest współrzędna, e, współrzędna y, czyli tutaj wyjdzie minus dwójka, a tu po prawej piątka wyszła. Czyli to jest część naszego wyniku i tutaj wyszła nam pierwsza część wyniku, czyli obrazem tego punktu A w symetrii osiowej, osiowej względem prostej, której równanie było podane, będzie punkt A prime, oj, w której, którego współrzędne wynoszą, to może na dole, tak jak odpowiedź A jeden ma współrzędne pięć minus dwa. I to tyle.